Cel wcielenia. 132. Jaki jest cel wcielania się duchów? Bóg przeznaczył to dla ich wydoskonalenia. Dla jednych będzie ono pokutą, a dla innych posłannictwem. By jednak dojść do doskonałości, muszą one przejść wszystkie koleje żywota cielesnego. Na tym zasadza się pokuta. Wcielenie prócz tego ma inny cel, zależy ono na powołaniu duchów do przyjęcia udziału w dziele tworzenia. Do czego dostają odpowiedni organizm, zostający w harmonii z zasadniczą materią tego świata, gdzie mają przebywać, by wykonać odpowiednie wyroki boskie. A dopomagając tym sposobem ogólnemu dziełu tworzenia, kształcą się same. Udział istot cielesnych w szeregu stworzenia jest potrzebny do utrzymania harmonii we wszechświecie. Lecz Bóg w swej mądrości chciał, by i w tej czynności znalazły one sposób do postępowego rozwijania się, który ma je zbliżyć do Niego. Za pomocą tego cudownego prawa. Opatrzność sprawia, że wszystko się styka, wszystko jest wspólne i nierozerwalne w naturze. Duchy, które z zasady postępowały drogą dobrego, czy wcielać się potrzebują? Duchy wszystkie zostały stworzone prostymi i bez wiedzy. Otóż z walk i utrapień życia cielesnego wynoszą one doświadczenie i naukę. Bóg, będąc sprawiedliwym, nie mógł uczynić jednych szczęśliwszymi od drugich, uchylając przed nimi trud i pracę i nie potrzebując od nich zasługi. Po cóż mają duchy postępować drogą dobrego, gdy to nie uwalnia ich od znoju życia cielesnego? Za to przybywają one prędzej do celu przeznaczenia. Z innej zaś strony same dolegliwości w życiu bywają skutkiem niedoskonałości ducha. Im mniej przeto jest niedoskonały, tym mniej cierpi. Kto nie jest zazdrosny, chciwy, skąpy, pożądliwy znaczenia i zaszczytów, wolny jest od tych cierpień, które te przywary są zdolne wywołać.